Można powiedzieć, że się obłowiłem.
OtwórzmyCrapa! MateuszPokeballPrzełóż!
Zobaczcie zaposik. Standardowo nawet już widzicie, co się dzieje z folią. E, nie mamy tutaj żadnej karty z kodem, więc wiemy, z czym mamy do czynienia. E, tak. <laughs> Jedziemy. Nidoran. Już wyglądałem jak te pierwsze. Electabuzz.
It's Pikachu!
No, patrzcie, jaki piękny. Mm. Charizard. Energia. Trener. No, ten Dragonite jest po prostu prześliczny. No, powiem wam, że ta paczka szrotu po prostu jest piękna.